Etapy, to jeszcze w danej porze roku może się zmieniać pogoda. I jak to wygląda w naszym życiu? Że takie są jeszcze, można powiedzieć, krótsze fazy, które są naturalnie związane z naszym życiem. I tutaj jakbyśmy sobie zrobili taki wykres między kryzysem a satysfakcją, to proszę zobaczyć, że najpierw zaczyna się nasze narzeczeństwo, no i oczywiście rośniemy do słoneczka i wszystko jest pięknie i coraz piękniej i tak dalej, tak? Potem jest moment ślubu, no to już jest w ogóle rewelacja. Potem jest ciąża i narodziny pierwszego dziecka i trochę już się zaczyna tutaj ta nasza superkonstrukcja chwiać, tak? Bo nagle się okazuje, że instynkt macierzyński powoduje, że mężczyzną życia, czasami tak jest, albo w ogóle osobą najważniejszą w życiu staje się dziecko, prawda? A tata tam, abyś ty nie przeszkadzał, no dobra, jak już się upierasz, możesz raz w tygodniu wykąpać, a nawet możesz zmieniać pampersy, ale tak wiesz, specjalnie, no rozumiesz, że sytuacja się zmieniła, tak? Tutaj najważniejsza osoba teraz to jest dziecko. No i facet oczywiście się czuje odtrącony, jeżeli nie potrafi właściwie zareagować, tak naprawdę oznacza to mądrze upomnieć się o swoje miejsce w rodzinie, które jest zawsze miejscem, powinno być zawsze miejscem pierwszym, niezależnie od tego, czy dziecko przyszło na świat, czy nie, to potem to może być początek dłuższego kryzysu, który potem będzie tylko sytuacja, w którym się sytuacja potem będzie tylko pogarszała. Potem są oczywiście różne górki i dołki, dziecko idzie do szkoły, mama jeśli przerwała pracę, to wraca do pracy, tak? Potem są jakieś stresy, dziecko potem jest wiek nastoletni, to jest na pewno duży dół zazwyczaj, tak? Nie wiemy w ogóle, co z tym zrobić, jak tę sytuację opanować, już nie rozmawiamy ze sobą, tylko wokół tego dziecka wszystko się kręci. Potem dziecko, jakiś może jest moment lepszy, ale potem dziecko wyfruwa z domu. I jeśli nie pracowaliśmy nad naszym związkiem, nad naszą wycieczką wcześniej, to to jest ogromny kryzys dla naszego życia, bo okazuje się, że nagle nas nic nie wiąże, tak? Bo skoro byliśmy wcześniej skoncentrowani tylko na dziecku, a tego dziecka nie ma, no to co właściwie, co w ogóle robi ten facet tutaj obok mnie w łóżku, tak? Nie, co to w ogóle za gość? Bo to wcześniej to rozumiem, że mieliśmy dziecko razem, a to dziecko teraz wyszło z domu i ja się zorientowałem, że to jakiś obcy facet obok leży, tak? No niestety czasami tak jest, jest to bardzo dramatyczne. Bierze się to stąd, że nie pracujemy nad tym związkiem wcześniej i pozwoliliśmy na to, żeby dzieci zajęły miejsce pierwsze, które zawsze powinien zajmować współmałżonek. Potem, jeżeli się to uda jakoś przetrwać, to jest piękny okres, jak doczekamy się wnuków, ale dzisiaj coraz trudniej się wnuków doczekać, tak? Bo po pierwsze dzieci późno chcą chcą się pobierać, jak już chcą, jak już kiedy się w ogóle pobiorą, to już dzieci, to jeszcze później, tak, a jak już to mało, więc generalnie no to ta przyszłość jest taka bardzo, bardzo odległa, tak, może się okazać, że naprawdę tam już gdzieś nad grobem się tych wnuków doczekamy. Więc generalnie to może wyglądać niezbyt, niezbyt optymistycznie. Można powiedzieć, że my z żoną wypracowaliśmy taki system, który pozwala to znacznie złagodzić. Otóż proszę zobaczyć, co się dzieje, kiedy rodzą się kolejne dzieci. Te ogromne turbulencje, które wcześniej były, się wzajemnie znoszą, tak? To znaczy, kiedy jest kryzys z jednym dzieckiem, to drugie dziecko właśnie ma piękny, piękny okres. Kiedy mamy zbuntowanego nastolatka, to jednocześnie mamy sympatyczne ząbkowanie, uczenie się chodzenia i inne fajne rzeczy, tak? Zanim dziecko wyfrunie pierwsze z domu, to ostatnie w tym czasie jest albo w przedszkolu, albo w szkole i ma bardzo miły okres. I nie ma takiego wielkiego kryzysu. Oczywiście ja niekoniecznie tu wszystkim polecam ósemkę, tak? Oczywiście polecamy jak najbardziej. Natomiast tylko pokazuję zupełnie poważnie, że większa liczba dzieci, również w większej rozpiętości czasowej, powoduje, że małżeństwo staje się odporne na te turbulencje związane z dziećmi. Oczywiście proszę pamiętać, że nigdy dzieci nie mogą być środkiem do czegokolwiek, tak? Dzieci zawsze są, osoba może być tylko celem samym w sobie, natomiast tylko mówię, że to jest dodatkowy argument za tym, żeby mieć rodzinę większą zamiast mniejszą, tak? My jak spotykamy naszych rówieśników, na przykład z mojej klasy czy z Ani, to jeśli oni mają dwójkę dzieci, które mają w tej nastoletnich, to są już, tak jak ksiądz mówił, już dziadkowie. No my będziemy za chwilę dziadkami prawdopodobnie, za kilka lat, ale jednocześnie jeszcze mamy małe dzieci, tak? Tamci to będą tylko dziadkami już, prawda? Jak zostaną dziadkami, to będzie tylko funkcja dziadków. Więc to tak po prostu daję pod rozwagę. Element więzi. Bardzo ważna rzecz. Wydaje się, że to jest najważniejsza rzecz, która pomaga utrzymać małżeństwo. Taki najważniejszy czynnik. W ogromnym stopniu ta więź, w jaki sposób ją tworzymy, jak ona jest silna, jak ona działa, w dużym stopniu, nie tylko, zależy to od wzorców wyniesionych z domu i o tych wzorcach jeszcze troszkę sobie powiemy. Natomiast mamy jakiś punkt wyjścia, to znaczy my wychodzimy z jakąś tam liną, i tutaj zaraz tą, jakbym mógł moją małżonkę poprosić, to, bo wychodzimy z jakąś liną z domu, prawda, na wycieczkę, ale ta lina może być zaniedbana, może się przetrzeć po drodze, mogą różne rzeczy się z nią dziać. I co więcej, jak te więzi nawiązujemy? Otóż ja tu zaraz spróbuję, to postaram się zademonstrować, że możemy te więzi na naszej wycieczce górskiej mieć różnego rodzaju. I proszę zobaczyć, że ja mogę moją małżonkę, a partnera wycieczkowego na wycieczce mogę przywiązać w taki sposób, że będziemy związani ze sobą bardzo, bardzo luźno i daleko.
No i to tak naprawdę my sobie nie bardzo pomagamy w tej sytuacji, tak? Gdzieś tam ja się w ogóle nie zauważę, że ona spadła w przepaść i ją trzeba już wyciągnąć, tak? Ale może być również skłonność do takiego obwiązania się, do takiej więzi, która jest po prostu, nie pozwala nam się poruszać. Znaczy proszę sobie wyobrazić, że jeszcze jakbyś się obróciła, tak, to proszę zobaczyć, że teraz idziemy na wycieczkę w góry, tak? Jaka wycieczka? Posuń się, nie, nie, to gdzie ścieżka, tak? No, rozumiecie Państwo, że ta więź jest potrzebna, bo się asekurujemy, ale ona nie może być ani zbyt luźna, ani zbyt ścisła. Teraz muszę trochę zwolnić, bo nie będę... O, proszę zobaczyć, z jaką gracją się bardzo fajnie dziękuję. Także to taka krótka demonstracja, żeby pokazać, że ta więź jest ważna i jednocześnie w sposobie jej nawiązywania można popełnić pewne błędy. Stephen Covey, taki autor bardzo, bardzo dobry, który niedawno, kilka miesięcy temu zmarł, mówił o tym, że jak człowiek dojrzewa, to przechodzi przez takie fazy. Zależność, kiedy jest dzieckiem, kiedy dorasta, dąży do niezależności w wieku nastoletnim, to wszyscy znamy, prawda, że muszę ja wszystko po swojemu zrobię, ale potem tak naprawdę mówię, że tak naprawdę dojrzały człowiek to ma relację ze światem w formie współzależności, to znaczy rozumie, że w gruncie rzeczy jest zależny od innych w pewnych sprawach, tak? I dobrze jest, żebyśmy my rozumieli, że my jesteśmy szczególnie ze współmałżonkiem współzależni od siebie, tak? Jeżeli ktoś szuka niezależności w małżeństwie, to w ogóle pomylił instytucję, to znaczy może jakiś kontrakt, może będą związki partnerskie czy coś, to sobie taki, prawda? Ja widziałem taki filmik na YouTubie, jak ktoś tam związek taki zawierali ludzie związek konkubinatu, prawda? I ślubuje, że cię nie opuszczę, dopóki mi się nie znudzisz, tak? I dopóki, prawda? No to tego typu związek, natomiast w małżeństwie nie ma mowy o niezależności, tak? To znaczy trzeba wiedzieć, że jesteśmy od siebie zależni i co więcej, to nie jest naszą stratą, tak? Właśnie to jest jak z tą liną, my dzięki temu sobie pomagamy. Więc ta więź musi być silna, porządna lina, ale nie może nas blokować i dusić. To znaczy czasami mamy takie zjawisko osób, taki bluszcz psychologiczny, tak? Który po prostu obczepia i w ogóle, jak Państwo widzą, bluszcz nie potrafi właściwie sam rosnąć, prawda? Tylko musi mieć coś, żeby na czymś się zaczepić. I czasami są takie osoby, z różnych powodów mają taką trudność, że po prostu zawieszają się całkowicie na współmałżonku. Tak? Jest taka zależność, że we wszystkim, ja muszę wszystko wiedzieć, muszę być cały czas blisko ciebie, prawda? Wszystko, wszystko, wszystko i na końcu to jest rzeczywiście blokujące i duszące.
Skąd się biorą te trudności? Ja tylko trzy, można na pewno sobie wymienić więcej, ale ja takie przedstawię trzy obszary. Po pierwsze, że jesteśmy źle przygotowani do drogi i to można określić jako problemy wniesione z naszego dzieciństwa do małżeństwa. Po drugie, popełniamy po drodze różne błędy i to są problemy nabyte w trakcie małżeństwa. No i niestety możemy natrafić na różnych szkodników po drodze, którzy osoby, coś, zaraz o tym powiemy, które będą nam szkodziły. Jakie są przykłady tego złego przygotowania, czyli tego, co wynosimy tak naprawdę przede wszystkim z rodzin pochodzenia? Po pierwsze, to, że doświadczamy, zdarza się, doświadczamy w domu miłości, doświadczaliśmy miłości warunkowej, czyli nie znamy, czyli byliśmy kochani pod warunkiem, że, tak? To znaczy ja cię kocham, no bo pod warunkiem, że pójdziesz na studia takie, jak chcę, prawda? Albo kocham cię pod warunkiem, że wybierzesz sobie odpowiedniego partnera, albo się będziesz tak zachowywał, albo coś takiego. Dalej, brak uwagi ze strony rodziców. To znaczy, że generalnie to dziecko gdzieś tam było, ale aby nie przeszkadzało, tak naprawdę dziecko, które wyrasta w małżeństwie, nie jest dla rodziców istotne. Nie jest tym kimś istotnym. Tak? Fatalne, fatalne poczucie. Jakby na drugim biegunie jest nadopiekuńczość, tak zwane mamy omnipotentne, które po prostu czuwają nad wszystkim i na studiach prawie są gotowe sprawdzać dziecku skrypty i odpytywać przed testami, a już w podstawówce to już absolutnie od A do Z tornister przejrzany i koledzy sprawdzeni i na każdym kroku dziecko, mama musi wszystko wiedzieć i takie dziecko po prostu wyrasta i nie jest dorosłe najzwyczajniej, tak? Ono nie potrafi zarządzać swoim życiem i potem to jest taka mama, która, albo tata, tak? Mama, która dzwoni do swojej mamy i pyta, mamo, czy założyć dzisiaj sweterek, czy nie, bo nie wiem w tej pogodzie to, czy synkowi założyć sweterek, czy nie, prawda? Musi się skonsultować z mamą, bo ona nie podejmowała nawet takich decyzji, bo zawsze mama decydowała o jej sweterkach, no więc od dziecka też. No, plus sytuacje zupełnie patologiczne, alkoholizm, wykorzystanie seksualne, przemoc, tak? Takie sytuacje, trzeba pamiętać, mają miejsce i dobrze jest ważne, i to nie oznacza, że te osoby od razu mówię, że te osoby są przegrane, tak? Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, kiedy z taką osobą wyruszamy w drogę, to żebyśmy wiedzieli, że to będzie rzecz trudna dodatkowo.